No i zobaczmy.
Essa. Hajka. Witamy.
To co, oczyścić by trochę tutaj, co nie?
Ta. Mm. Hop. Hop. A co te, C T S G jeszcze żyje?
Wydaje mi się, że nie. Te drzewka też, co nie? Tutaj te najbliższe wycinać.
Można, no.
No.
Odebrałeś prezent z domku?
Nie.
To dawaj, bo tam są chyba nasiona. E,
Aha, this package belongs to someone else. Czyli ja mam ten domek ostatni, ten kamienny. Dobra, mam tutaj. Jest, rzeczywiście. Yy... Parsnip, co to jest? To jest jakaś taka pietruszka, co nie?
nie wiem. Chyba ta. Hejka.
Hejka. Śmieciu. O, dawaj.
Co, pomogłem ci, a ty jeszcze mnie wyzywasz w ogóle.
Ja jestem... <laughs> Ja jestem Steve. I am Steve. To tutaj może też dać, nie? Obok, obok.
No tak, chyba. <laughs>
Masakra. Tak to działa. Eee... Nie, nie chcę ci dać.
Nie dawaj mi nasionek. Po chuj ty mi dajesz nasionka.
Żebyś się pytał. A nie ma tu skrzyni, muszę sobie skrzynię dopiero zrobić, tak?
No, chyba tak, chyba tak. pięćdziesiąt drewna do skrzyni.
Tu jest jakaś skrzynia, no tak.
To jest na sprzedaż, nie?
Kurna, to ja to źle zrobiłem. Eee... Nie chce mi się.
Nie no, super, super.
Crafting jest. Chest. Dobra. Jestem za słaby, żeby rozwalić ten pień.
Tak to jest, jak się nie chodziło na siłkę.
Zaczynam się robić senny. Zapomniałem, że tu jest coś takiego jak energia. O.
Jutro będzie dobra pogoda, bo sprawdzałem.
Aha.
Można w T V sobie sprawdzać pogodę na jutro.
Beautiful sunny day tomorrow. Tomorrow.
Pierwszy zarobek? <laughs>
Też coś dwanaście G? Czy to jest nasze wspólne, czy jak to działa?
Tak. Tak, tak, tak. I masz, masz pięćset dwanaście, tak? Kasy.
Mhm.
No, no, no.
To nie mamy wspólnie, co nie? Czy osobno?
Wspólnie chyba.
A to nie.
Mamy dobry humor spiritów. O, dostałem S M S A.
Od kochanki?
Hello there. Just got back from a fishing trip. You should come down to the beach sometime. I've got something for you. Tutaj idziemy na fishing trip? Idziemy do Williego.
Tak. A mamy w ogóle fishing? Dobra, już podlałem. Łatwo. Ogólnie my mamy ten trzeci dom, bo jesteśmy bardzo hojni i wiesz, jak na Wigilii jest dodatkowy talerz dla bezdomnego, to mamy dom ewentualnie dla przybysza.
O, dla twojego taty.
Dobra, chyba możemy pójść do miasta, co?
Geodę dostałem. Dostałem geodę. To idziemy do Blacksmitha. Ja wiem, że to drzewo tylko zniszczyło mnie wkurza. Tutaj, tutaj odkładamy takie rzeczy podstawowe, a tam będzie nasionka, jakieś tam inne rzeczy tutaj pierdoły, dobra? W tym miejscu.
Zobaczymy. Hello there. W ogóle tak, tutaj są questy i to jest kalendarz.
No wiem. Tak, są urodziny różne tam. A tutaj są, dobra. Wziąłeś questa, czy nie?
Nie. A wziąć?
Okej.
Dobra, akceptuję. Łatwo.
Właśnie. To akceptujemy razem. Nie też miałeś do Luisa.
Tak, tak, tak. Do Luisa. Z kim trzymamy? Z tym, typ, z tym typem, czy z y, Jojo? Market.
Z tym typem. Co uważasz?
Okej, ja bym kupił chyba jakieś nasionka. Nie wiem, które się bardziej opłacają. A ty dużo osób. Chodź tutaj pogadać z nimi.
No właśnie, już tam to pogadałem.
Kto to jest? Robin. Von!
Nie lubisz Robin?
Caroline.
Aha. Jodie, dziękuję. Powiedziała, że spodziewała, że jestem jakiś inny. Będę, będę wyglądał trochę inaczej. Emily jest spoko.
Jakaś alternatywka ma niebieskie włosy.
No, ale cały czas uśmiechnięta.
Tam są majtki Caroline, tam nie wchodzimy. Gdzie idziemy? Na... Do Williego czy do Blacksmitha?
Do Blacksmitha.
To dawaj. Ale bryka.
Dzień dobry, Blacksmith. Proces Geodes. Zobacz, co wykopał. Co to jest? Air Crystal.
Aha.
Oho, cutscenka, no tak.
O, ja nie mam. Żal.
O kurde, jak się zaskoczyłem. What's this? You found something, let me see it. Let me see it. Że jakbyś miał coś, to by się pokazało. Remarkable. It's very old. Dobra.
Tę cutscenkę muszę u ciebie oglądać, bo ja nie mam.
Pewnie.
Żal.
Hmm.
Pewnie, że będziemy robić donata.
W ogóle jakieś gołty zrobiły dubbing do tej gry. I można go wgrać po prostu zmodowanego, w sensie mo mod taki.
Nie bądź. Fajnie. Donate. O, no to dajemy tutaj. Journal updated.
Wow. Nie wiem, czy zdążymy do Uliego. On chyba już sobie poszedł ogólnie. O, ale możemy sobie pozbierać tutaj. Moje... Daj to. Kur. Ogólnie Willy powinien być w tym domku, ale teraz jest chyba zamknięte. O, nie, on teraz łowi.
Już się ciemno robi.
On ma do piątej.
To jutro przyjdziemy.
Tak.
O, dostałem dwieście pięćdziesiąt za arche- archeologię.
Pieniądze same się robią.
Kurde, znak zapytania. Question mark.
Okej, trzysta drewna. Dawaj do domu, bo zaraz dwudziesta druga. Mama woła do spania. Jaka tomorrow pogoda? Deszczowo. Cały dzień.
I będzie trzeba przynajmniej ten podlewać. Okej, już idę. O matko, pada. O M G.
Hmm.
O, są te robaki. Tak, bo to chyba podczas tego. Co to dostałem? Rice shoot. Ty chodź na ten, na plażę w takim razie może, co? Ale pięknie. No i po cholerę tutaj dałeś.
Ładnie, co?
Po cholerę tutaj dałeś krzoki.
No bo źle mi się zrobiło. Dzięki.
O, no to aha.
Ty robisz?
<laughs> Mixed seeds.
To też można posadzić chyba.
Wsypać.
Idziemy na plażę.
O, jest cutscenka. Z tym.
No znowu szybciej ode mnie. Żal.
<laughs> Tak, dwieście dwadzieścia Ahoy there, son.
O, ja też mam. Dobra, łatwo.
Heard there was a newcomer in town. Good to finally meet ya.
Oj.
Ah, I'm still trying to unwind from a month out on the Celtic Seas. It was a big haul. I sold a lot of good fish. Finally saved enough to buy me a new rod. Da mi moją, da mi wędkę swoją starą. Here I want you to have my old fishing rod.
Oj, starą.
Dzięki! It's important to me that the art of fishing stays alive. And hey, maybe you'll buy something from the shop once in a while. Nie, stary dziadu.
Won.
Dostałem bambusa. Co mówiłeś?
Nie, nic.
Lubisz bambusy?
Powiedziałem P-Worda innego.
Nie część rowera, roweru, tylko jakiegoś innego?
Nie. To jest taka osoba, co lubi dzieci.
A, przedszkolankę. Dobra. A, to się tak, no tak robiło.
W Stardew Valley. O, idę koło ciebie. Będzie klimatycznie.
Jak to się, jak to się robiło?
Bo masz y, tempo starego dziada.
Pięknie. Śmieć. Trzeba od razu, tak? W tej samej sekundzie.
No tak.
O, udało się. A.
O, perfekt.
Ale to nie wyjdzie. Myślałem w końcu ze spacją. Hm. Masakra.
O!
Sigeli.
To jest fajne.
Co to daje?
To daje energię, daje zdrowie i plus jeden do fishingu, jak się zje. Myślałem, że to ja. O.
Dobra, jest, co to? Sardynka.
Nowy rekord. O nie, nie mam miejsca. Dramat.
Sardynka jeden lane.
Ja sobie posiedzę.
Tutaj szukamy tych kamerowaków.
Ale o!
O.
Aha, inventory full. Żal.
Też takie wezmę. Idziemy gdzieś tędy tutaj na dole, żeby z ludźmi się przywitać, czy nie?
Dawaj.
To mi się wydaje, że z tymi się już witaliśmy. O! No tak, bo to przecież jeszcze można...
<laughs> No i co robisz? Nie pokazuj sąsiadom tych śmieci.
Symulator żula. Tak, wiem.
O, siema. Przywitała się z nami.
Pa.
Wyruchałby się, co?
Oczki. Jak ty się odzywasz? Ty jesteś bardzo niemiły.
Prawda.
Pewnie, pewnie, że nie.
Hmm.
Sam. Tak, Sam Smith. On ma band też. To jest Sam Smith. Uh, my new song, Farming, Mining and Chopping Wood, A City in the, in the Sea, Trains, Choose Anything, A City in the Sea. That sounds perfect. Thanks. Nie ma sprawy. Robaków szukasz? Jak coś powiem?
Chciałem uciec stąd, ale nie mogę.
Jak chcesz znaleźć robaki, to poszukaj ich sobie w dupie. <laughs> Dobra. To podajemy tu, to dajemy tu.
Dobra, ja sprzedaję te ryby. Won mi stąd.
Ten driftwood to też jest trash, co nie? To to w ogóle wywalić chyba. Jak, jak to przenieść? Jak coś przenieść do kosza?
W sensie?
Aha, okej. Ty, widziałeś, że teraz są w tym. Too Good To Go. Normalnie paczki, na przykład, nie wiem, za sześć dych, paczkę, w której masz, nie wiem, dziesięć, dziesięć yy, tych napoi Oshee tego smaku, dziesięć napoi Oshee tego smaku, tego smaku i na przykład musisz do, do końca listopada tego to zużyć. Yy, I tam na przykład, nie wiem, masz sześć napojów Oshee albo jakieś batony Oshee i tak dalej.
Okej.
To jest całkiem spoko, bo na przykład zamiast... O, jakie dźwięki przerażające. Zamiast stu osiemdziesięciu złotych na przykład płacisz sześćdziesiąt złotych. Mi się bardzo podoba, bo są na przykład jakieś tam różne chipsy i inne pierdoły takie połączone.
Okej. Piękny zarobek.
Drifting kosztuje zero G. Ty, musimy tamtego, tamtemu ogarnąć ten questa.
A. A już nie mamy chyba.
Nic się ostatni dzień. A tutaj to jest to. A, nie ma. <laughs>
No. Żart.
Upsik.
Won! Ej, kruk nam zjadł ten. Wróbel, yy, nasionko.
Aha. Śmieć. Co się dzieje?
To co, dzisiaj, dzisiaj do kopalni.
Spoko. Gdzie jesteś?
W domku.
Dlaczego ty masz tutaj skrzynię przed tobą ukrytą?
Yy, bo to moja skrzynia, a nie twoja. Więc się odpierdol od niej.
Powiedziałeś, że wszystko jest nasze razem. Ja myślałem, że to będzie problem.
Kłamałem. Quest jakiś nowy.
O. Prank on my dad.
Herring.
Ty miałeś herring, ale już nie mamy herring przez ciebie.
Aha. No to nie damy. To kupię potato.
Tak, idziemy.
Kupiłem potato. Ale będzie harvest.
Pokażę, trzeba znaleźć.
Dobra, to idziemy yy, kopać?
Czekaj, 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 czekaj.
Chodź.
Idę zagadać, czekaj, zagadać. O, to jest Elliot, to jest Elliot z tymi.
A.
Ja chcę, ja chcę, chcę poszukać, co jest.
Elliot to jest hotuwa.
Bagietka. To.
Ty kurwa, ja chciałem wyciągnąć. A, tu jest zakopane teraz.
O, chodź, tu coś jest.
O. To zbierz.
Nie.
A, będę pierwszy.
Pierwszy, pierwsza. Ty. Wrogie.
Łatwo.
Cześć. Znam cię. U nich można kupić, bo jakieś rzeczy kupiec, nie?
U niej i farma, i... Ej, gdzie idziesz? Chodź tu.
Aha.
No i wyszła.
O, stoją razem na skarpie. Nie rzucajcie się. Ktoś tu idzie. Ej.
Stój.
Nie chcę gadać z nami.
<laughs> Tak do pytania. Nie gada z obcymi. Sorry.
To jest stary ten.
Locked.
Locka.
Siema. Kurwa, za ile to piwo? Żal.
Piwko Tesco. O, tu jest pijaczka, no tak.
A, tutaj są gry. No tak.
Tu jest kolejny pijak.
Leave me alone. Grałem.
Chcemy Joja Cola? No.
Nie.
O. Aha, strzałkami się strzelam.
Tak.
Dobra, koniec. Ej, ja chciałem przegrać. Quit.
Dobra, fajnie było pograć. Idziemy do domu. Ja idę zasiać, co kupiłem, ale ciemno.
Okej.
Piwo po czterysta złota. Dramat.
Co ty gadasz?
No. Nawet się nachlać nie można.
Wszystko?
Po taniości.
Mocne, mocne dębowe nigdy mi tego nie zrobiły.
<laughs>
Wiesz, co oznacza klej? Sklej pizdę. <laughs>
Jaka jutro pogoda? Clear and sunny all day.
Staliśmy. Dostałem list.
O, ja też.
Joja Mart Customers. Stone Customers.
A, spierdalaj. O, zbiory.
Znowu zjadł. Czekaj. Nie?
Ta. Nie wygląda woda, myślimy, myślimy.
Dobra.
Tak. Dzięki za oglądanie woda. Nie wiem, czy ktoś będzie... <laughs> Super.
To sprzedajemy, nie?
Tak. Tu, yy... Chyba tutaj.
Też sobie skraftuję jeszcze dla siebie tam. Gate, wood fence, wood sign, text sign, wood path, chest. pięćdziesiąt wood?
<laughs> pięćdziesiąt wood?
Co jest?
To jest smutne, że aż tyle drewna. W Minecrafcie potrzebuję tylko osiem, a tutaj?
No. To jest
Żal.
Maple seed. Acorn. Ja chcę crafting. Chest.
Tak. Ale soundtrack tej gry jest świetny.
No. Czekaj, jak Maple Seeda dostałem, to zasadzę.
Dawaj.
Tu będzie rosło drzewko. Też trzeba podlać? Chyba nie.
Hmm, chyba nie. To ja mam na Catfish questa. Do Uliego.
Przeczytałeś?
Tak. Nie grzebaj w śmietnikach. Catfish, gdzie to, gdzie to się łowi? Można to łowić na oceanie?
Trzeba jakąś znaleźć tą Stardew Valleypedia.
Nie grałem z Kubą, tak robiliśmy.
Siema Edu.
Pogadałem z nim.
Jelly. Max. Dlaczego ty, dlaczego ty dalej rzucasz? Wędką.
Bo jestem chłopem, a ty nie.
Aha. Okej. Zepsułem.
No trudno. Miałem prezent, ale on był u góry, a ryba na dole.
Hit. O. Flounder.
Flounder. Weed. To jest Max, proszę bardzo. I mi, mi dał lepszą wędkę po prostu.
Hit. Jakaś rwąca ryba. Jednak nie. Co to? Halibut.
W ogóle powróciłem do oglądania bez planu.
Co to jest?
O, Herring. No, kanał bez planu.
Mm.
Nie znasz? Polecam ogólnie.
Seaweed. Hit.
Kurde, prawie perfekt.
Prezent mam. Dostałem herring i prezent. dziesięć baitów i dwa węgla.
No głupia ryba. O, halibut. Co ja miałem ten? Catfish. Nie mam.
Już nie mam miejsca w sumie. O, czekaj.
No właśnie.
Stówę dostałem.
O! A nie mam miejsca na to. Żal.
Ja też.
Dobra, zostawię te trzy ryby. Tutaj chyba.
Otwieraj się. Aha, bo ty jesteś tu.
Tak, dobra, do spanka. dwadzieścia minut.
Szybko.
Clear and sunny all day.
I spać, spać.
Nie, tam spokojnie. dziesięć minut jeszcze. O, zdobyłem recepturę na, na Basic Fertilizer.
The heaven. Ale dostaliśmy kasę. Widzowie, widzowie, kończymy. Kończymy.
Czemu jesteś ubrany jak Steve?
Specjalnie się ubrałem jak Steve. Mówię, czy jestem Steve'em. Dobra. To co, kończę live'a. Dzięki, jeżeli ktoś tu jest, to dzięki.
No. Dzięki za oglądanie Woda. Nie wiem, czy ktoś będzie oglądał Woda, czy go upublicznimy.
No. Ale jeżeli tak, to kurczę, na pewno mi się bardzo podobało. Dobra.
Tak, i zap- zapraszam na następne streamki jak coś.
Tak jest. Pewnie będzie Stardew Valley, jakieś tam GeoGuessr, na pewno jakiś Minecraft. Coś tam się popatrzy. Żegnajcie.
Papatki!
No.